Witam, nazywam się Karol Stępniewski i chciałbym Państwa wprowadzić do oprogramowania IDTouch. Lecz zanim do tego dojdziemy, pierwszą rzeczą po zainstalowaniu całej tablicy jest wykonanie kalibracji ekranu. Aby tego dokonać, skorzystamy z funkcji menu bocznych. Po jednej lub po drugiej stronie wybieramy funkcję kalibracji. W tym momencie na tablicy pojawiają nam się punkty, w których środek musimy nacisnąć. Gdy tego dokonamy, tablica będzie dokładnie wiedziała, w którym miejscu się znajdujemy i w który dokładnie chcemy nacisnąć. Dlatego w tym momencie, gdy już przeprowadzimy cały ten proces, możemy korzystać z tablicy w sposób bardzo precyzyjny. Więc teraz przejdźmy już do oprogramowania IDTouch. Jak zauważymy, program łudząco przypomina pakiet Office. Dlatego osoby, które kiedyś miały styczność z tego typu oprogramowaniem, bez problemu nauczą się korzystać z naszej tablicy przy pomocy IDToucha. Jeśli chodzi o zakładki, są to zakładki bardzo podobne, jakie posiadamy w pakiecie Office. Dodatkowo tablica posiada dwa panele boczne, z których możemy korzystać stojąc albo po jednej stronie tablicy, albo po drugiej. Przydaje się to również, kiedy tablicę obsługują dwie osoby. Razem z tablicą otrzymujemy wskaźnik oraz cztery pisaki, które każdy z nich ma oznaczony kolor i w momencie, kiedy go podnosimy z tablicy, piszemy na dany oznaczony kolor. Bierzemy niebieski, wtedy piszemy na niebiesko. Jeśli potrzebujemy czarnego pisaka, wtedy wyciągamy czarny i piszemy czarny. Potrzebujemy zetrzeć coś z tablicy? Wystarczy wziąć kolejny pisak, zaznaczamy, usuwamy wszystko. Możemy również zastosować inny sposób usuwania tekstu lub rysunków na tablicy. Możemy do tego celu użyć ręki. W tym momencie ręka działa na zasadzie gumki.
Zapoznam Państwa pokrótce z kilkoma funkcjami, które mamy dostępne na stronie głównej. Podstawową funkcją jest nowa strona. Mamy do wyboru stronę białą, niebieską, czarną lub zrzut ekranu tego, co mamy na przykład na pulpicie. Wybierzmy stronę niebieską i mamy cały ekran niebieski. Możemy w tym momencie użyć pisaka i działać na tablicy bez najmniejszego problemu. Jeśli w tym momencie stwierdzimy, że to jest zły kolor tablicy, możemy otworzyć kolejną stronę, wybieramy białą. Mamy bardzo prostą możliwość zmiany wyboru tapety. Mamy też możliwość wybrania konkretnego wzoru tablicy. Potrzebujemy na przykład na lekcję muzyki. Wybieramy pięciolinię i możemy spokojnie przeprowadzać lekcję muzyki na projektorze i tablicy interaktywnej. Jeśli chodzi o funkcję, o której chciałbym tutaj dłużej wspomnieć, jest to funkcja pisaka OCR. Mamy tutaj do wyboru pisak OCR, który rozpoznaje nam figury geometryczne. Czyli rysujemy mniej więcej koło, program poprawia. Rysujemy kwadrat, program nam go również poprawia. Potrzebujemy trójkąta, rysujemy trójkąt, program go automatycznie poprawia. Funkcja OCR to nie tylko rozpoznawanie figur, to również rozpoznawanie tekstu pisanego. I ta funkcja bardzo przypadła mi do gustu, gdyż mam charakter pisma, który dla wielu osób jest ciężki do rozpoznania. Jednak program bez najmniejszego problemu sobie z tym radzi. Zobaczmy, jak to działa. Wybieramy obszar, w którym chcemy pisać i w tym momencie zaczynamy pisać swoim tradycyjnym pismem, na przykład słowo lekcja. Program wyświetla nam podpowiedzi, o które słowo nam mogło chodzić. Wybieramy lekcję. W tym momencie mamy już ładnym charakterem napisany tekst. Możemy również wykorzystać do pisania inny sposób umieszczenia tekstu, w którym możemy napisać dłuższe zdania. Na przykład napiszmy temat.
Widzimy, że program nawet z moim charakterem pisma bez najmniejszego problemu sobie z tym poradził. Dlatego tak ta funkcja przypadła mi do gustu. Na dziś to już tyle. W kolejnych filmach zapoznamy się z kolejnymi funkcjami oprogramowania. Dziękuję.